Piątek, 8 października. To nie jest wesoły dzień dla Polski. Przecież to żaden trybunał, to po prostu polityczno-towarzyski kabaret Jarosława Kaczyńskiego, bo trzeba sobie to powiedzieć wprost. To, co wczoraj zdecydował Trybunał Magister Przyłębskiej i co ogłosił ustami niedoszłego prezydenta Szczecina z ramienia PiSu, to tak naprawdę deklaracja wypowiedzenia traktatów europejskich, a więc wstęp do wyprowadzenia Polski z Unii. Wypruliśmy sobie flaki, żeby dojść do tego punktu, w którym dziś jesteśmy. A teraz przychodzi jakiś niedoszły emerytowany zbawca Polski, pożal się Boże z Żoliborza, ze swoim towarzyskim odkryciem, które gotuje mu wieczorami, i oni Polskę z Europy chcą wyprowadzić. Nie wierzcie w ani jedno kłamstwo Morawieckiego. Myśmy te sprawy uporządkowali, panie Morawiecki. Uporządkowaliśmy je w 13 roku w referendum i bardzo wyraźnie powiedzieliśmy, czego chcemy. I wasza nieudolna władza, wasz nieudolny klub nepotów, złodziei, oszustów i kombinatorów nie ma żadnego prawa, żeby teraz to, co zdecydowaliśmy, swoim jednym koniunkturalnym ruchem unieważnić. To jest jasne powiedzenie. Będziemy traktować ją jak bar sałatkowy. Będziemy wybierać sobie te rzeczy, które nam pasują, a te, które nam nie pasują, będziemy wywalać do kosza. Najważniejsze, żebyście przysyłali hajs. Pewne rzeczy mnie nie dotyczą, będę se brał tylko to, co mnie interesuje, a jak ci się nie podoba, to zawsze możesz spadać. Gdzie Polska ma dzisiaj spadać, jeżeli wypadnie z Unii Europejskiej? Będąc w tym miejscu geopolitycznie, gdzie jest, kierunek będzie jeden. I to jest sfera wpływów rosyjskich. To jest ta przyszłość, którą chce nam zafundować dzisiaj Kaczyński z Morawieckim i z Przyłębską. I żeby oni mogli zrobić tutaj swoją dyktaturę. Taką dyktaturę, w której będą czuli się spokojni i bezpieczni i w której oni sobie poradzą. Bo Kaczyński zawsze sobie poradzi. I jego nepoci za ten hajs, który porozkradali ze spółek Skarbu Państwa. Oni sobie poradzą. Ale jak poradzi sobie bez dopłat, które za chwilę mogą zniknąć polski rolnik? A może powinniśmy sobie wreszcie uświadomić, że na to, co nas czeka pod rządami tej bandy, nie jesteśmy gotowi. Unia Europejska, czego te zakute pały nie rozumieją, to my. To nie żadna Bruksela. Unia Europejska to Warszawa, to Nakło, to Końskie, to Chodzież, to Suwałki. To jest Unia Europejska. I my żadnemu Kaczyńskiemu i żadnej Przyłębskiej nie damy się z Unii Europejskiej wyprowadzić. Jak będzie trzeba, to zrobimy rewolucję. Taką, która zmiecie ich na śmietnik historii, tam gdzie ich miejsce. 7 października 2021 roku to data, od której albo za 20 czy 30 lat będziemy mówić, że to był moment, w którym Polska zaczęła wychodzić ze wspólnoty europejskiej, albo 7 października historia zapamięta jako datę, w której Polacy obudzili się I zaczął się koniec tych patologicznych i chorych rządów. Zostaliśmy zredukowani przez tych bałwanów do kłótnika, do gościa, który wskakuje na stół i głośno puszcza bąki, zamiast siedzieć przy nim i rozmawiać. My naprawdę kimś takim nie jesteśmy i nie powinniśmy być. Chcecie tu za chwilę mieć Wenezuelę, w której jakiś Kurski z jakimś złotoustym Morawieckim będą przez 8 godzin siedzieć w telewizji i opowiadać, jak jest wspaniale, jak jest zajebiście, jak w ogóle wszystko cudownie się wszędzie. A te gamonie próbują teraz obrócić nas tyłem do tego świata, pokazać mu środkowy palec. Nie możemy im na to pozwolić. Zwracam się tu do posłów, którzy wciąż jeszcze są po stronie Zjednoczonej Prawicy. Na co jeszcze czekacie? Co jeszcze musi się wydarzyć, żebyście zrozumieli, że żyrując tę politykę szkodzicie swoim wyborcom, że oszukujecie ich? To jest ten moment, żeby wariatom powiedzieć stop, żeby ich zatrzymać, żeby państwo wygrało z chorymi ideami i z absurdalnymi tezami satrapów, którym się wydaje, że to jest ich prywatna własność. Zmobilizujcie się. Pomożemy wam w tym. To trzeba im powiedzieć dość, panowie i panie. Skończyło się. Trzeba was po prostu obalić. Trzeba, żebyście poczuli na własnej skórze, co to znaczy gniew i determinacja Polaków, którym zabieracie coś, co wypracowali w pocie czoła. W pokojowy sposób. Spróbujemy wam to pokazać. Tak dobitnie, jak tylko możemy. Panie Kaczyński, przegiął pan pałę. Nie po raz pierwszy, ale mam nadzieję, szczerą i z głębi serca płynącą, że po raz ostatni.